Cześć widzowie, tutaj Monek. Na tym kanale już powinien się pojawić film części pierwszej książki Samoloty i helikoptery cywilne. I to jest druga część. Tutaj mamy model Bombardier CRJ 700 oraz 1000. Tutaj są dane. Tutaj linie Iberia. Tutaj Eurowings, taki ładny. I tu United Express. Tutaj Bombardier CS 1000, 100 300, przepraszam. Linii Swiss. Tu też takie bardzo ładne malowanie Swissa. Takie trochę komiksowe, można to powiedzieć. Tutaj Air Baltic. I tutaj dane. Bombardier Dash 8 Q400. Tutaj linii Augsburg Airways należącej do Lufthansa. Tutaj dane. Tutaj takie ładne malowanie lotu, samolotu z ptasim mleczkiem. Mamy zakładkę z ptasim mleczkiem też. Możecie sobie porównać. Tutaj jest linii Wider. O, nie wiem, jak to się czyta. Tutaj chiński samolot Comac C919. Tutaj dane. Tutaj tak z boku zrobione zdjęcie. Tutaj w środku. A tu z zewnątrz. U Concorde. Ponaddźwiękowy samolot pasażerski lecący z prędkością 158 km na godzinę. To nie był maksymalna prędkość. Tu Concorde British Airways, tu też British Airways, a tu Air France. Dassault Falcon 2000. Tutaj dane. Tutaj taki samolot biznesowy. Tu też kabina, szklany kokpit. I tu też ten samolot.
Tu Embraer RJ 135, 145. Dane. Tutaj linii Air Namibia. Tutaj Embraer 145 linii LOT naszej polskiej. Tu z tyłu LTU. A tu prywatny użytkownik. Tutaj Embraer 190 95. Dane. Tutaj egzemplarz British Airways. Tutaj linia Azul. A tu Flybe. Tutaj pominęliśmy Embraera 170 175. Tutaj dane. Tutaj w malowaniu polskich linii lotniczych. Tutaj Virgin Blue. Samolot. Tutaj KLM City Hopper. Tu jest 190, który przed chwilą omawialiśmy. Tutaj jest Fokker 70-100. Tutaj mamy dane, holenderska maszyna. Tutaj linii KLM, linii Helvetic. Tutaj i tu PGA. Fokker 50. Taki też holenderski samolot. Dane. CityJet. I samolot należący do rządu Tanzanii. Gulfstream G550. Tutaj dane. Tutaj egzemplarz. Egzemplarz z Polski. I tu też jakiegoś prywatnego użytkownika. Tu Gulfstream G650. Tutaj mamy dane. Tutaj mamy samolot. A tutaj też samolot. I tu tak z przodu. Tutaj mamy Iła 114. Rosyjski samolot. Dane. Tutaj służący do badań naukowych. Uzbekistan Airways. Tutaj też do badań naukowych. Przewijamy dalej. Ił-86. Dane. Tu jakiejś dziwnej linii Altan South Airlines. Tu Vasco Airlines, a tu stary egzemplarz Aeroflot.
Ił-96. Tutaj dane. Tutaj linii Kubana. Tutaj do rządowych Rosji należy.
Tu Julka. Jak nie zostawicie lajka i suba, to ten lew was zje.
Tutaj należący do rządowych Rosji. Tutaj linia Aeroflot. Nie wiem dlaczego, ale Julka przed chwilą pokazała nam swoją stopę. Tutaj Irkut MS-21. Tu dane. Tu należący do producenta egzemplarz. Tu też. I tu tak samo. Jakolew Jak 42. Dane. Tutaj taki samolot. Tu tekstu troszkę. Tu też dane jeszcze raz. I tu linii UTR. Tu Kuban Airlines. Tutaj Lockheed L1011 TriStar. Tu dane. Tutaj mamy linii Euro Atlantic Airways. Tutaj Eastern Airlines. A tu Trans Air America. Tutaj McDonnell Douglas DC-10. Dane Lufthansa. Tutaj linii Biman Bangladesh Airlines. Tutaj DC-10 linii World Airways. Tutaj MD-11. Dane. Tutaj linii KLM. Tutaj linii Swiss. Tu Finnair. Tutaj MD-80. Mniejszy samolot. Dane. Tutaj linii Bulgarian Air Charter. Tutaj linii Oriental. A tu linia American.
Cześć, jak nie zostawicie suba, to was dopadnę.
A! Tutaj Mitsubishi Regional Jet.
Tutaj dane. Tutaj MRJ należący do producenta. Tu też. Tutaj Pilatus PC-24, ale ominęliśmy PC-12, więc do niego wrócimy. Tutaj mamy dane. Tutaj mamy taki ładny egzemplarz. Tu też i tu tak samo. Tutaj Pilatus PC-24. Mamy dane. Do 10 osób. Tutaj takie ładne malowanie. Tutaj jeszcze <laughs> lepsze. A tu też. Tutaj mamy Saaba 340 2000. Tutaj dane. Tutaj Regional Express Rex. A co ciekawe, taką samą nazwę ma też szwedzki samochód.
Saab.
Saab.
Już dawno nie produkowany.
Ale co ciekawe, też lotniczy Saab też jest szwedzki. Więc tutaj mamy Rexa jeszcze raz. Dobry piesek. Tutaj mamy Noka. Bardzo mi się podoba ich malowanie. Taki kaczor Donald. Tutaj mamy taka kura.
Taka kura złowieszcza.
Tu mamy Suchoja Superjet SSJ 100. Dane, proszę was. Tutaj linii Red Wings bardzo mi się podoba.
Tak, znowu.
Ta linia.
Jakby mało jej było.
Tutaj SkyTeam, tu jest Aeroflot. Tutaj mamy jakiejś linii, której nie przeczytam.
A ja się
Tutaj kolejny naddźwiękowy samolot. Tu 144. Proszę dane. Ale ja was proszę.
Tupolew.
Tupolew tu 144, proszę.
Dane.
Tutaj, proszę, mamy.
Tupolewa. Aeroflot. Też takim dziubem.
Tak, tu Aeroflotu egzemplarz. Tutaj tu 154, Tupolew. Tu mamy dane. Tu mamy linii UTR. Tu mamy Instytutu. Tu mamy linii Belavia. Tutaj mamy Tupolewa, tu 204, 214. Dane. Tutaj linii Transaero. Już mieliśmy Transaero z Jumbojetem, czyli 747. Tu mamy linię Red Wings, a tu Air Koryo.
I to będzie na tyle w tej części. Trzecia część ze samolotów oczywiście się pojawi.
I helikopterów też.
Już niedługo. Tak, już niedługo. Trzymajcie się, pa, pa. Tutaj zwariowana Julka.
Pa!